Nie wiem, czy niedziela to jest jakiś mój pechowy dzień, ale mam wrażenie, że zawsze w niedzielę jest jakiś beznadziejny po prostu internet. Nie do przeżycia. I tak, dobra. E, sorry, że tak bez zapowiedzi troszeczkę, ale no miałam dzisiaj, naprawdę nie wiedziałam totalnie, kiedy będę mogła zrobić tego live'a, dlatego że rano czułam się po prostu beznadziejnie. Poszłam spać około drugiej, bo gadałam z przyjaciółką, z Ewą, była, była na live'ie wczoraj, pod koniec. Gadałam z nią do drugiej. Znaczy nie, dobra, do pierwszej, ale do drugiej jeszcze ogarniałam tam film, żeby wstawić metadane i takie tam. Miniaturkę, wiecie, te sprawy. I obudziłam się o piątej czterdzieści i było mi tak niedobrze. Uff, naprawdę, no, tragedia. Mm, mam pewne podejrzenia, co to mogło być, ale no w każdym razie od piątej czterdzieści nie spałam, także cztery godzinki, fajnie. I też nie wiedziałam, kiedy się poczuję lepiej, więc nie chciałam Wam zapowiadać dokładnie tego live'u, bo miałam go zrobić jakby pomiędzy nagraniami filmów, przynajmniej ja chciałam je tak zrobić. Mm, także teraz się chciałam trochę zakryć okularami, ale to nie bardzo coś daje, bo makijaż i tak widać, przynajmniej ja widzę. E, może Wy trochę, trochę słabiej. <laughs> No w każdym razie macie, macie taki mały spoiler, e, no ale trudno. Mm, cóż, powiem, że wiele nie stracicie widząc ten spoiler, bo, bo i tak jest przepiękny i myślę, że warto e, potem na niego zajrzeć. E, ten film z tym makijażem pojawi się, dajcie mi sprawdzić, chyba dwudziestego szóstego? Tak, w, w drugi dzień świąt, bo wtedy jest niedziela, e, także równo za tydzień. Mm, no i jeszcze w tym makijażu będę dogrywać ulubieńców. No, ale jestem z niego mega zadowolona, wyszedł mi dokładnie taki, jak chciałam, także, także git. Włosy też w ogóle mi się fajnie ułożyły. Zaczęłam używać tego kantu aktywatora i no, powiem Wam, że chyba jest fajnie, jak na to, że moje włosy wymagają jeszcze podcięcia, to myślę, że jak właśnie je podetnę sobie i będę używać tego kantu, to już naprawdę będzie git. A to jest w ogóle, to są włosy jakby bez protein, powiedzmy, bo zwykle mam aż taki ładny skręt i tak ładnie mi się trzymają po myciu proteinowym, a tutaj ani protein, tylko właśnie same emolienty i humektanty. Dziękuję bardzo za kciuka w górę. Bardzo mi miło. E, więc tak, no fajnie, fajnie, naprawdę fajnie. Myślałam, że będzie mnie puszył, a mnie nie puszy. Co prawda jeszcze użyłam tej pianki do stylizacji takiej, której bardzo dawno ją polecałam, też długo jej nie używałam, bo w sumie fryzjer polecił mi, żeby spróbować bez stylizatorów. No i tak trochę podchodziłam do tego jak pies do jeża, ale ostatecznie się przekonałam i powiem Wam, że że fajnie to, fajnie to wygląda. Zresztą opowiem Wam więcej w ulubieńcach właśnie ogólnie o włosach, bo będzie no właśnie na pewno cztery produkty do pielęgnacji, do cztery do, do włosów i cztery albo pięć, tutaj nie jestem pewna co do makijażu. W ogóle zastanawiam się ciągle, bo jestem przed nagraniami, czy zrobilibyście mi coś, czy bylibyście na mnie źli, jakbym dała korektor Collection do ulubieńców rocznych, ale w sumie dobra, używam go tylko tydzień, więc chyba sobie odpuszczę. Hmm. Ale nie wiem, co sądzicie o tym kadrze? W sensie mi się podoba, tylko, ka- tylko ten kalendarz jest wtedy daleko, więc musiałabym zrobić dalej, dalej ręko gadżeta, albo musiałabym się przejść. A no w tym momencie akurat mam bardzo ładne spodenki. Proszę, o, tu. Getry z Lidla, najlepsze po prostu do ćwiczeń. Mam jeszcze inną parę, ale taką bardziej powycinaną. Ona się akurat strasznie zaciąga, bo jest taka bardziej rajtuzowata. A te są takie naprawdę, naprawdę fajne, bardzo lubię w nich ćwiczyć i siedzieć. Także, także mogę polecić ogólnie rzeczy sportowe z Lidla. Staniki może nie, przynajmniej nie te takie, te z usztywnieniem chyba są spoko. Właśnie moja przyjaciółka Ewa ma i ona sobie bardzo chwali. Ja jednak najbardziej lubię ze staników sportowych, taki, była taka kolekcja Slogi, coś takiego. Wydaje mi się, że z Triumpha, tak sobie myślę. A ona była jakoś w kolaboracji z Rossmannem i ja go kupiłam za chyba siedemdziesiąt złotych, no w sensie trochę sporo, ale naprawdę nie żałuję, bo uwielbiam w nim ćwiczyć. E, także jak coś to polecam, bardzo fajnie trzyma biust, no tylko że wiecie, ja mam dość mały, więc w sumie co ja mogę wiedzieć o trzymaniu biustu tak z drugiej strony, e, aż tak bardzo tego nie potrzebuję. Kiedyś to w ogóle ćwiczyłam w, w koszulce bez stanika e, i jakoś mi to nie przeszkadzało, teraz już trochę zaczyna. Nie wiem, nie wiem o co chodzi, bardziej może grawitacja <laughs> jakoś czy coś, dobra, <laughs> nieważne. W każdym razie odzież sportowa z Lidla bardzo fajna, w sumie taka odzież zwykła też nie jest zła, no wiadomo, to są takie kroje, które raczej, e, raczej wiecie, nic takiego oryginalnego bym powiedziała. E, dość łatwo spotkać osobę, która ma takie e, podobne ubranie jak, jak wy. No zależy na, na czym komu zależy, tak? Ja kiedyś lubiłam e, rzeczy z Lidla, teraz bym się bardziej tak skłaniała ku właśnie takim rzeczom bardziej, bardziej oryginalnym, e, czymś, co będzie faktycznie jakoś mnie odzwierciedlać, a nie tylko, że będę w tym chodzić. Tak chyba najbardziej skonfundowana się poczułam, kiedy pani w Kole Fortuny, w sensie nie ta prowadząca, tylko jakaś uczestniczka właśnie miała sukienkę z Lidla, którą ja też miałam i tak, nie wiem, trochę mi było dziwnie z tym. W sensie w sumie nie powinno być mi dziwnie, ale, ale mimo wszystko było i tak, nie wiem, nie wiem, jakoś tak, nie wiem, ej, ona ma moją sukienkę.
No, także taka zabawna rzecz. A, a propos tego, jak ktoś nosi rzeczy, które wy też macie, w sumie, no, no wiadomo, ka- pewnie każdy jakoś tam kupuje z sieciówek, no bo dobra, może nie każdy, ale większość. I właśnie mam jedną taką sukienkę, to akurat wtedy się ucieszyłam, że ktoś miał taką samą, ale to tylko dlatego, że ja po prostu ją lepiej nosiłam. W sensie na mnie lepiej wyglądała. Ja wiem, wiem, podłość po prostu moja, ale no co ja zrobię? No to było takie, o, ta pani ma taką samą sukienkę jak ja, ale ja w niej ładniej wyglądam, tak jakoś, tak mi to, nie wiem. Znaczy, no wiadomo, co się komu podoba, tak, ale jakoś taka, taka śmieszna historia, stwierdziłam, że się podzielę. Dlaczego nie? Hmm, jakoś długo dzisiaj z wami nie mogę gadać, a poza tym też nie mam za bardzo, wiecie, no flow jeszcze mam, flow jeszcze mam do gadania. Jakoś się dzisiaj do nikogo za bardzo nie, nie odzywałam, więc jest, wiecie, jest moc, powiedzmy, w głosie. Też przez to, że poranek miałam taki rozwalony po prostu tym złym samopoczuciem. No ja nie pamiętam, kiedy dwie godziny leżałam w łóżku, tak po prostu, w sensie nie, nie też do końca po prostu, bo robiłam sobie hiszpański, bo stwierdziłam, że nie będę marnować czasu i zacznę coś robić. Jezu, to wygląda, jakbym miała takie długie włosy spod pachy. Dobra, nieważne, już sobie poprawiłam. No w każdym razie, no dwie godziny po prostu w łóżku, żeby tak, wiecie, się doprowadzić do jakiegoś stanu używalności. No też z drugiej strony, jak obudziłam się o piątej czterdzieści i tam powiedzmy o siódmej trzydzieści to się uspokoiło wszystko tutaj we mnie, no to, to właśnie się położyłam i, i co, i tam do dziewiątej trzydzieści sobie leżałam, no to też nie jakoś tragicznie, bo i tak miałam plan spać do dziewiątej. Także no nie tak źle, ale jednak, jednak tak. No przynajmniej zrobiłam hiszpański i właśnie weszłam na poziom advance, bo teraz, nie wiem czy wiecie, w zeszłym roku u mnie królowało Duolingo, jeżeli chodzi o to, jak się uczyłam hiszpańskiego i do pewnego momentu mi nawet, nawet pasowało, ale tam jest taka powtarzalność tych rzeczy i ono się opiera, nie pamiętam teraz na jakiej metodzie, ale wiem, że kiedyś spotkałam jakiegoś nauczyciela języków i jest taka metoda po prostu uczenia się języka właśnie, że powtarzania w kółko tego samego, wałkowania, aż po prostu ci wejdzie do głowy tak, że tego w życiu nie, nie wyjmiesz. I właśnie Duolingo się bardzo na tym opiera, na takim mocnym powtarzaniu, po prostu we wszystkie strony, a za dużo cię tak języka nie uczy, uczy cię po prostu bardziej sytuacji konkretnych i konkretnych zdań i sprawia, że za bardzo ty nie możesz nic potem samemu stworzyć, tak? Wiadomo, że w momencie, kiedy uczysz się podstaw takich totalnych, jak, nie wiem, zamawianie w restauracji, e, czy kupowanie jakichś rzeczy w sklepie, pytanie o drogę, to jeszcze jest okej, ale jak już wchodzi jakaś wyższa gramatyka i oni próbują nauczyć cię tej gramatyki w taki sam sposób, no to już jest słabo. E, dlatego z polecenia znajomego, e, znaczy właściwie z polecenia, no po prostu powiedział mi, że kiedyś używał tej aplikacji i ja się też tą aplikacją zainteresowałam, ale że jak patrzyłam na nią rok temu, to jeszcze za bardzo nie chciałam, nie chciało mi się płacić, chyba tam dwieście pięćdziesiąt złotych za rok, coś takiego. No to wtedy nie, nie mogłam sobie na to pozwolić, miałam inne wydatki, więc to odłożyłam, ale zapisałam sobie w pamięci, jak już miałam kompletnie dość tego Duolingo właśnie tam chyba pod koniec września tego roku, no to stwierdziłam, że dobra, okej, zbieramy, robimy ten hiszpański tak porządnie, bo może kiedyś zamieszkam w Hiszpanii, nie wiem, zobaczymy. Zastanawiam się na razie, ale dość mocno to biorę pod uwagę w swoich planach na przyszłość. No także warto by było poznać ten język jakoś lepiej. I właśnie od września cisnę i powiem Wam, że jest bardzo fajnie. Nawet jestem, no trochę jestem z siebie dumna, w sensie może w konwersacji bym jeszcze nie była jakaś taka super płynna, na pewno nie byłabym płynna, bardzo często bym się zacinała, ale już sporo słówek znam, już też gramatykę albo mam powtórzoną, albo, albo mam już coraz lepiej opanowaną, także fajnie, właśnie teraz weszłam na, tam jest chyba, nie wiem ile tam jest dokładnie poziomów, w każdym razie w tym momencie jestem na jakimś przedostatnim, czekajcie, zerknę sobie, pochwalę się, a co tam, dlaczego by nie? A tru, ona się jakoś długo otwiera czasami. To jest jej jedyny problem. Ale fajne jest to, że jak już macie tam wykupione to wszystko, sorry, bawię się pensetą, znalazłam, bo sobie przyklejałam sztuczne rzęsy, w sensie kępki. Stwierdziłam, że raz na rok można, dlaczego by nie. Um, Ja w ogóle mam tak, że ja się lubię bawić, na przykład Jezu, pstrykałam długopisem i na przykład jak gość coś tłumaczył w, na laboratoriach, tam wiecie, opisywał, co mamy zrobić, studenci i tak dalej. Ja sobie pstrykałam długopisem tak randomowo i nagle on takie, możesz nie pstrykać tym długopisem? Od tej pory mam taką traumę, że już nie pstrykam. Tak. Wywarł na mnie bardzo duże wrażenie tym swoim wybuchem. Także już staram się nie pstrykać, ale za to robię inne rzeczy, na przykład właśnie bawię się pensetą i nią tak klaszczę. Klap, klap, klap. Albo jak jest ten, Coś, co można otwierać albo odkręcać, to też to samo po prostu. Nie wiem, jakieś A D H D może. No to w każdym razie mamy tutaj ogólnie poziomów takich, takich ogólnych jest newcomer, beginner, beginner dwa, pre-intermediate, intermediate, independent i advanced. I tam jeszcze są jakieś takie bardziej tematyczne, związane na przykład ze świętami, ze słówkami typowo dla Meksyku, załóżmy. No, także ja już porobiłam z tych raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. Z siedmiu to właśnie skończyłam piąty. Tylko nie wiem, czemu mi się to nie chce zapisać, że ja już to skończyłam, jak ja to skończyłam. Dobra, sprawdzę jeszcze raz w aplikacji, trudno. No, także zadowolona jestem bardzo. No już, już po tylu latach tego hiszpańskiego to wypadałoby coś, coś więcej znać. W ogóle tak robiłam ten makijaż, że teraz mam pełno <laughs> brokatu, jakiś tam drobin w herbacie, ale nic chyba nie powinno być, nie? Nie chcę jej wylewać. Znaczy tak się... Taki rozcieńczony rumianek. Całkiem spoko. Ale dzisiaj też nawet jak, nawet jak powąchałam ten rumianek, to mnie tak wybiło. Nie, w ogóle do dwunastej nic nie mogłam zjeść, a potem zjadłam sobie bagietkę. Znaczy w sumie to pół, ale, ale takiej małej. Dobra, małej, no ale wiecie, styl, no. Po prostu, ale też byłam głodna, no. Nie oszukujmy się. Ale jestem po prostu taką fanką pieczywa. Ja nie wiem jak wy, ale ja to mogłabym, czasami mam wrażenie, że jakby miała do wyboru, no nie wiem, dobra, może nie to, że do wyboru, ale jakbym mogła przez cały czas jeść świeże pieczywo na obiad, śniadanie i kolację, to by mi to wcale nie przeszkadzało. Prawda? Świeże pieczywo jest zarąbiste. Jest po prostu na czymś idealnym. Ta chrupiąca skórka tego chleba albo bułki, albo bagietki. W środku ta miękkość. Jeszcze taka delikatna ciepłota, jak jest takie podgrzane. Nawet w odgrzewaczu, czy trochę w piekarniku. No nic tego nie przebije. No co ja mam zrobić? Przepychota. Jeszcze jakieś słone masło do tego. W sensie normalnie no nie jem z, nie jem z masłem jakoś. O, fajnie, ktoś się dobija. Nie, AliExpress tylko. Wyłączyłam sobie powiadomienia na telefonie z AliExpress. E, to teraz mi przysyłają maile.
No, także jak nie drzwiami, to oknem, jak to mówią. Dobra, słuchajcie, piętnaście minut. Ja jeszcze się dzisiaj nagadam, bo jeszcze wiecie, ulubieńcy. No, także trzeba się ogarniać i sięgam sobie kalendarz. Proszę bardzo, możecie widzieć, jaką mam świetną stylówę. Dobra, chodź tutaj. Wezmę go całego, bo ta dziewiętnastka jest na dole. I obawiam się, że mogłoby mi się to wszystko wywalić, żeby nie powiedzieć gorzej. Dziewiętnastka jest bardzo duża. O matko, jaka jest ciężka. Kurde, czy to są pędzle? Czy to są pędzle? Jeżeli to są pędzle, to moja segregacja wczorajsza i symulacja pakowania poszła na marne, bo być może będę musiała jeszcze to przemyśleć wszystko. Dobrze. Otwieram. O! Czy są pędzle? Czy są pędzle? Nie, to nie są pędzle, ale też jest coś ciężkiego. Dobra, czekajcie. Odstawię to. Stój tutaj. Dobra, połóż się, ok. Robimy y, ten, jak to się nazywa? Kompromis. Chyba niedobrze zapomniałam słowa kompromis. Ja po prostu jestem bezkompromisowa. To nie jest wcale dobra rzecz. Tak szczerze. Ale to pewnie wiecie. Spotkaliście się na pewno z ludźmi, którzy są bezkompromisowi. Więc co ja, co ja wam będę mówić? A, w ogóle użyłam dzisiaj też tego sticku do konturowania. Dla mnie jest trochę za jasny. Myślę, że byłby dobry na przykład dla mojej siostry chociażby, która ma trochę jaśniejszą karnację, na pewno ma trochę inne tony w karnacji, więc może dla niej się przyda. No mam dzisiaj go nałożony, ale mam go też, bo chciałam zrobić takie mocne konturowanie, więc nałożyłam sobie na niego Beach Cruiser, więc tak naprawdę no nie, nie, nie za bardzo możecie go zobaczyć. Jutro go zobaczycie. Jutro go zobaczycie, bo zrobimy sobie taki jakiś make-up, no, no make-up może. Z tego, co mi się wydaje, to tutaj mamy, tu jest, czy to jest mgiełka? O jacie, ale czad. To jest chyba pełnowymiarowa mgiełka Glamshopu. Ale zarąbiście. Ej, no ekstra. Słuchajcie, ja słyszałam bardzo fajne opinie o tym produkcie, że to jest jak taki ten, jak to się nazywa? No i oczywiście zapomniałam, nie? Mm. Z No jakiś fikser, tak, no po prostu taki fikser do, do makijażu i podobno bardzo ładnie pachnie. Czuć przez opakowanie? Trzeba psiknąć. I też ma podobno fajny atomizer. Dobra, słuchajcie, co ja tam będę mówić, po prostu ja to psiknę, nie? No i już pokazałam makijaż. Dobra, trudno. Podziwiajcie z daleka. Z bliska musicie poczekać. I ja mam w ogóle dobry, dobry patent, w sensie to nie jest mój patent, to przekazała Maxineczka, a Maxineczka przekazała od jeszcze kogoś, chyba od Natalii Trojan, coś takiego. Nie, nie wiem, nie jestem pewna, że zakładamy okulary i wtedy sobie na pewno nie spryskamy makijażu oczu, nie rozmarzemy sobie naszych pięknych rzęs. Także, ej, może ja zwiążę te włosy na ten moment. O, też fajnie. W ogóle uwielbiam tą bluzkę. Jest zarąbista. Jest z Shein. Teraz już tam nie kupuję. Ale naprawdę jestem pod wrażeniem, że w końcu jakiś crop top mi się podoba i to jeszcze z takimi tutaj wycięciami. Ale to może dlatego, że po prostu trochę przypakowałam i zrobiłam bary. Dobra, ja, jakie ma... Naprawdę mi chyba brakowało, wiecie, do kogo gębę otworzyć. Dobra, pryskajmy się. O mat... <coughs> Dobra. Więc tak. Nie polecam mówienia w trakcie... Matko, ale jak to ładnie pachnie. Jak takie perfumy. Jakie to jest, jak ładnie pachnie. Teraz jeszcze, żebym wiedziała, jak to wygląda. Cześć, dzień dobry, druga osobo. Druga osoba, gdybyś chciała się dowiedzieć, co jest w kalendarzu, to jest pełnowymiarowa mgiełka. Znaczy, tak mi się wydaje, że jest pełnowymiarowa, ale jest zarąbiście ciężka. Także mgiełeczka. Hej, Ewelina. Cześć, cześć. Właśnie ją sobie wypróbowałam i stwierdziłam, że to jest świetny pomysł, żeby zacząć mówić, kiedy jeszcze będę sobie pryskać ją w twarz, także cudownie. A czy ona coś zrobiła? Hmm. Nie wiem. Czy mi odświeżyła ten makijaż? No na pewno nie jest gorszy. Więc przynajmniej tyle. Hmm. Nie wiem, w tym momencie nie widzę. Jak tam u mnie? U mnie wszystko bardzo dobrze. W tym momencie. Rano było beznadziejnie. Rano się źle czułam. Yy, także w ogóle nie polecam. Poszłam spać o drugiej, obudziłam się o, czwart- o piątej czterdzieści z bólem brzucha i w ogóle nie, beznadziejnie było. Yy, przez dwie godziny dochodziłam do siebie, a potem jeszcze kolejne dwie godziny leżałam w łóżku yy, i robiłam hiszpański.
Mm, przynajmniej nie zmarnowałam kompletnie tego czasu. E, także tak. No i, i potem w końcu udało mi się usiąść do nagrywania i nagrałam ten piękny makijaż e, właśnie jako tutorial na Sylwestra. Także nie będę się zbliżać na razie, ja już tutaj może się zakryję, żeby nie spoilerować. Ja wiem, że te okulary mało co zakrywają, bo są przeźroczyste, ale przynajmniej coś tam odbijają, także żebyście mieli taką troszeczkę, trochę niespodzianki, tak troszeczkę, nie? No, tak, dzieci, nie? E, także tak, mgiełkę na pewno będę testować, jutro sobie zrobimy, obiecuję tutaj, już proszę bardzo, obiecuję, że zrobimy sobie e, makijaż tym cieniem musowym, bo jak patrzyłam u Hani, to on będzie, wydaje mi się, świetny do takiego makijażu make-up no make-up. Nawet ja bym go rozważała jako rozświetlacz. Ale to już, to, to zobaczymy jutro. Zobaczymy jutro, jak zmacamy ten produkt. Mm, I, i tak, wtedy też zobaczymy tą mgiełkę, zobaczymy ten stick do konturowania, bo może jak nie będę miała podkładu, to jakoś on będzie, powiedzmy, bardziej się wybijał, bo tak bym chciała zrobić w sumie makijaż, no tak jak zwykle, no z korektorem tylko, bo taki jest najwygodniejszy dla mnie do, do pracy, czy jak gdzieś wychodzę. No i tak, no tak, no. Może jeszcze sobie, nie wiem, czy sobie jutro użyjemy ten, tej rose goldowej kredki z wczoraj. Zobaczymy, przemyślimy. No. A w ogóle dajcie mi znać, czy mielibyście coś przeciwko, gdybyśmy otworzyli okienko dwudziestego czwartego, dwudziestego trzeciego. W sensie to i tak będzie pod koniec live'u, e, także po prostu te osoby, które nie chcą mieć spoilerów, chociaż wydaje mi się, że no nie wiem, czy ktoś by za mną konkretnie otwierał ten kalendarz. E, w każdym razie chodzi o to, że ja dwudziestego czwartego to już nie zrobię live'u, dlatego że o siódmej rano mam lot do Polski i potem z Polski, no, no w Polsce będę o dziesiątej, tak, tamtego czasu, także już wiecie, nie bardzo, trzeba odkurzyć, trzeba ogarnąć troszeczkę, co prawda i tak pewnie moja rodzina w większości zrobi porządki i takie tam, no ale coś tam trzeba będzie im pomóc, wiadomo, jakieś szykowanie się do Wigilii, bo mamy, no jak dla mnie dość sporą Wigilię, bo na dwanaście osób, więc tak. Ja nie mam nic przeciwko, aby okienko dwudziesty czwarty otworzyć dzień wcześniej. No to super, bardzo się cieszę, bo tak to, tak to byśmy nie wiem, co zrobili, <laughs> w sensie bym go chyba nie otwierała po prostu z wami. E, także no, no. E, otworzymy je sobie właśnie dwudziestego trzeciego. E, ogólnie live'y dwudziesty drugi i dwudziesty trzeci będą u mojego chłopaka, także nie powinny się zacinać, bo y, tam on ma router w pokoju, więc Będzie dobry internet, jej. W sensie to też nie jest taki zły, ale wczoraj mi przyjaciółka powiedziała, że ten live tydzień temu w niedzielę to po prostu jest taki pocięty. Ja nawet wiecie, ja to tylko puszczam i już tam nie zaglądam, no to jest piękno live'ów, że ja się potem tym już nie muszę za bardzo przejmować, ale no trochę się zmartwiłam, myślałam, że większość, właśnie, że wszystkie live'y w ogóle są tak pocięte, bo naprawdę tu mamy słaby ten internet i, i tak. No ale miejmy nadzieję, że jakoś tam no, dobrniemy. Już tylko tutaj w tym miejscu zrobimy sobie dwa live'y kolejne. W ogóle to jest jakiś, to jest jakieś szaleństwo trochę, że już tak szybko minął ten grudzień. A przyzwyczaiłam się do takiego codziennego gadania do Was. Mm. Także będzie mi brakowało, ale e, tak jak chyba mówiłam na jakimś live'ie, że właśnie moim postanowieniem jest, e, o właśnie, a propos mojej dotykania rzeczy i bawienia się, dobra, nie zostawię tam folię bąbelkową, żeby Wam tutaj nie niszczyć już i tak dość słabego dźwięku zakładam. Yy, więc tak, yy, moim postanowieniem jest, żeby robić live'y raz w tygodniu. Nie wiem, czy rano, nie wiem, czy po południu, zobaczę. Najprawdopodobniej będą to dość spontaniczne live'y, bo mój plan, o ile jest ułożony, to jest ułożony według moich, powiedzmy, priorytetów, czyli praca, uni, jedzenie, ćwiczenia, no niekoniecznie w tej kolejności, ale ogólnie tak, komunikacja z rodziną i nie wiem, może spanie. Tak, jak sobie o tym pomyślę, to jeszcze spanie. Więc te live'y to tak wiecie, jakby chcę się, na, wiadomo, nie chcę zostawiać kanału bez filmów takich normalnych, chociaż mój algorytm kanału to już tak jest jakaś, <laughs> to jest już i tak jakaś śmieszna sprawa. O właśnie, wszystko przewracam. Tak. Także live'y bardzo bym chciała robić. Takie jest moje postanowienie. Live raz w tygodniu. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Trzymajcie kciuki. I tak, no, zobaczymy. Wkręciłam się w rolki na Instagramie bardzo. Wiem, że to jest prawie to samo co TikTok, ale jakoś nie chce mi się zakładać kolejnej aplikacji, bo mam wrażenie, że tak jak trochę z Facebookiem, ja po prostu, ja się potrafię skupić tylko na jednym, powiedzmy. A już tak ciężko mi jest się skupić i na YouTubie, i na Instagramie. Jeszcze jak doszedł ten Facebook, to ten Facebook jest taki totalnie zaniedbany prawie, że po prostu no trochę mam do siebie wyrzuty sumienia też o tym, ale no, no co zrobię, trudno. E, no, ale w końcu się wkręciłam w coś, bo te rolki to, sobie, to jest śmieszna sprawa. W sensie to się, to się fajnie ogląda, jakieś takie, ja mam fan z montowania, mam fan z nagrywania, no, także myślę, że jak już coś szukać na Instagramie, to pewnie te rolki. I też fajne jest to, yy, teraz pewnie Was trochę zanudzam, ale że zasięgi są ogólnie z rolkami większe. W sensie nie dziwię się, bo to jakoś ma taki inny system docierania, tak? No bo jak są posty, to przeważnie się one wyświetlają osobom, które Cię obserwują.
Czasem Instagram proponuje, ale to wydaje mi się, że jakoś mnie często nie proponował. <laughs> Um, I tak. A z kolei te rolki, to one ci się tak wyświetlają trochę randomowo. No wiadomo, też Instagram musi tam promować i tak dalej, ale to jest większe jakby prawdopodobieństwo, że cię pokażą. I o ile moje posty docierały tak mniej więcej do dwustu do trzystu osób, to rolka, z którą dodałam wczoraj, z tym makijażem, co zrobiłam na live'ie, który był w ogóle przepiękny. Na live w ogóle go nie oddawał, także bardzo polecam wejść sobie na Instagrama i, i zobaczyć chociaż tą rolkę, taki szybki, szybki look na ten makijaż. No, to już doszła do tysiąca ośmiuset osób, czy nawet więcej. Także w ogóle wow. No jest, jestem pod wrażeniem jakby jak to zwiększa zasięgi. Także no jak, jak chcę się tam jakoś rozwijać, jak chcę tutaj powiększać nasze fajne grono, no to, to myślę, że to jest dobra opcja na rozwój, tak mi się wydaje. Dobrze, moje drogie, tak mi się wydaje, bo wydaje mi się, że jest z nami Ewelina i Aneta w tym momencie, ale jak kryje się jednak za tymi dwoma osobami jakiś, jakiś mężczyzna, to przepraszam, ale tutaj wydaje mi się, że jednak są właśnie dwie, dwie kobiety, także moje drogie, dziękuję Wam bardzo za dzisiaj. Ja mam za chwilę rozmowę z moimi, z moimi rodzicami, bo zwykle w niedzielę właśnie z nimi rozmawiam, także już się z Wami żegnam i już się nie mogę doczekać kolejnych okienek, bo no jeszcze mamy trzy cienie do uzupełnienia w paletce i, i potem jeszcze jakieś czadowe rzeczy, a ta mgiełka też mnie ucieszyła, bo właśnie mi się kończy, miałam taką starą z Lidla. No, także pa, pa i do zobaczenia jutro, mam nadzieję, albo tam kiedy, kiedy uda, uda Wam się wpaść. Cześć!